Miałem czternaście lat, jak byłem zafascynowany chodzeniem do lasu, byłem harcerzem w Z H R i uwielbiałem wychodzić do lasu w noc. Któregoś dnia wyszłem pobiegać koło godziny drugiej nad ranem, znałem ten las na pamięć, ale pobiegłem na drugi koniec lasu i znalazłem bunkier, którego tam nigdy nie było, więc odpaliłem latarkę w telefonie i wszedłem do środka. Był bardzo ogromnym bunkrem, chodziłem po korytarzach i zabłądziłem, nie mogłem się wydostać z tego bunkru, w telefonie kończyła mi się bateria, zestresowałem się. Chciałem zadzwonić po pomoc, ale nie było sygnału nawet na sto dwanaście, nie mogłem się dozwonić, zestresowałem się i nerwowo biegałem po korytarzach, zauważyłem tunel, był bardzo ciasny, więc się przeczagałem na drugi koniec i tam było jeszcze gorzej, im głębiej wchodziłem, tym bardziej się bałem, ale w jednym pokoju był minimalny zasięg, więc zadzwoniłem na sto dwanaście i tam, gdzie wskazałem, tam przyjechały wozy strażackie, ale konsultant powiedział mi, że nie było tam żadnego bunkru, przestraszyłem się, że nie wyjdę podczas tego telefon mi się rozładował, więc zacząłem szukać wyjścia, znalazłem małą szczelinę, gdzie widziałem las.